Czeka nas pierwsza ogromna aktualizacja w tym sezonie i dzisiaj właśnie wam o niej powiem. Powiem wam o nowych broniach, jakie wrócą, na przykład Heavy Snipe, nowym evencie z darmowymi nagrodami oraz paroma innymi ciekawami, ciekawymi rzeczami, jak współpracami, więc na pewno warto ten materiał obejrzeć. Ale wy, drodzy widzowie, najpierw pamiętajcie, żeby teraz strzelić szybko subika, łapeczkę w górę i koniecznie wpisać kodzik SayKamstar w sklepie i każdy, kto ma mój kodzik i subika, niech napisze, którego lajka zostawił, a ja postaram się piąć serduszka. Przypominam o konkursie na dwadzieścia złotych P S C, szybki konkursik w wczorajszym filmie, zaraz będziemy to losować. No i sekunda dla partnera. KarmaCats to nowy projekt z ponad pięcioma tysiącami kotów w N F T, które są ręcznie rysowane, ogromny roadmap i długoterminowe plany oraz całkowicie transparentny team wyróżnia ten projekt. Ważną częścią projektu jest zrobienie giveawayu dla posiadaczy N F T na dwadzieścia tysięcy dolarów oraz przekazanie czterystu tysięcy dolarów na cele charytatywne. Co ciekawe, projekt wypuści potem N F T w wersji trzy D i każdy posiadacz dostanie je za darmo. Projekt zamierza robić ogromne współpracę oraz tworzyć ekskluzywny merch. Projekt ma zamiar tworzyć spotkania I R L w celu edukacji na temat krypto, N F T, na których będą występowały najbardziej doświadczone osoby z branży. Wbijajcie na ich Discorda oraz resztę socjali, które znajdziecie w opisie, żeby sprawdzić projekt i zrobić własny research. Pierwsze co, zaczniemy sobie od nowego eventu, który ma teraz trafić do Fortnite'a. Jest to event z latarniami i ostatnio o nim nagrywałem, jednakowoż pojawiło się troszeczkę więcej ostatnio informacji, więc myślę, że warto doprecyzować. Prawdopodobnie po nowej aktualizacji, która odbędzie się już w ten wtorek, czyli jutro. Ja oczywiście będę miał live'a z tej aktualizacji, więc zapraszam rano na ten kanał YouTube, bo będziemy sobie sprawdzać ją z widzami. To po prostu ustajemy prawdopodobnie już wszystkie informacje dotyczące tego eventu. Będą one w plikach gry i event również powinien wystartować w ciągu tych dwóch tygodni. Wszystko wskazuje na to, dlatego że na mapie już się pojawiły latarnie i na przykład na lokacji, której ja latam, czyli Camp Cuddle, to tam znajdziemy masę takich właśnie latarni, które po prostu fajnie świecą i granie całe, całe święto jest w tym motywie i było ono już rok temu. Na pewno warto pamiętać, że będziemy prawdopodobnie rejestrować się na stronę, która jeszcze nie jest aktywna i następnie po zalogowaniu się na nią naszym kontem Epic Games będziemy mogli zobaczyć, jakie wyzwania nas czekają. Taki sneak peek, że prawdopodobnie będą na przykład wyzwania z zniszczałk czy inne zadania gameplayowe, więc będą one naprawdę proste. No i Fortnite na pewno przygotuje nam jakieś fajne nagrody. Prawdopodobnie będą to jakieś malowania do broni, być może jakieś kilofy, pewnie jakieś emotki i inne graffiti, więc na pewno warto sobie to zrobić. Cały event pewnie potrwa parę dni, może tydzień, więc na pewno będziecie mieli czas, a ja również wam nagram materiał, jak tylko ten evencik się pojawi. Generalnie nie potrzebujecie robić nic poza wykonaniem zadań na stronie internetowej, która już niedługo powinna się pojawić. Kolejna sprawa, czyli Heavy Snipa. Bardzo możliwe, że po aktualizacji do gry trafi Heavy Snipa i trafi jeszcze więcej itemów. Generalnie Fortnite ostatnio przywraca bardzo dużo starych itemów. No jak wiecie, M K siedem czy Inny jeszcze karabin wróciły już do gry. Heavy Sniper również prawdopodobnie powróci. Jeszcze nie wiadomo, czy nie w formie głosowania, czy po prostu normalnie wejdzie do gry, ale pewne jest, że na pewno się będzie pojawiała niedługo, bo również leakerzy informują o tym, że zostają zmienione jej statystyki, więc Fortnite nad tym pracuje. Również powinniśmy dostać kolejne głosowania, czyli po prostu będziemy mogli oddawać golda, żeby dostać jeszcze więcej starych itemów do gry, na przykład takimi itemami może być Rift, czy na przykład shotguny, czy jeszcze inne przedmioty, dokładnie jeszcze tego nie wiadomo, aczkolwiek na premierze sezonu leakerzy informowali, że takich głosowań może być około pięć sześć, więc na pewno Fortnite ma jeszcze tutaj pole do popisu. Osobiście również wyczekuję informacji na temat koncertu Billie Eilish. Dlaczego? Bo jak wiecie, ten koncert powinien się odbyć, przynajmniej tak zapowiadają najwięksi leakerzy, jak i również niektóre postacie z Epic Games, więc moim zdaniem będzie to kolejny koncert i być może już w tym bądź w następnym sezonie, aczkolwiek za dużo informacji o Billie Eilish w Fortnite jeszcze niestety nie mamy. Ja osobiście obstawiam, że możemy dostać jakieś po prostu już przecieki, bo w przypadku koncertu Ariany na przykład przecieki dostawaliśmy praktycznie tak naprawdę przez kilka miesięcy, więc tutaj również może coś się w tym temacie ruszy. Generalnie jeśli Billie Eilish pojawi się w Fortnite, to prawdopodobnie dostajemy event właśnie taki jak był przy Arianie, czy Travisie, czy Marshmello, czyli jakiś taki koncert, w którym będziemy mogli brać udział oraz dostaniemy prawdopodobnie jakieś skinki, będą to prawdopodobnie tutaj oczywiście skiny Billie Eilish, no i będziemy sobie mogli kupić. One raczej nie będą za darmo, więc będzie trzeba tutaj przyszykować jakieś tysiąc pięćset do dwóch tysięcy V-dolców, no i też nie wiadomo jeszcze jaka ilość tych skinów będzie, no na przykład jak wiecie, Ariana ma dwa skiny, przy Billie Eilish może być to jeden skin, ale pamiętajmy, że wszystko to na razie przecieki, więc tutaj za bardzo nie będziemy poświęcać czasu na ten temat, no bo nie chcę wam też mówić jakiś fake info, tylko oczywiście u mnie znajdziecie same najbardziej tutaj sprawdzone informacje od największych leakerów, ale na pewno warto powiedzieć o dodatkowych stylach, które pojawią się już po tej aktualizacji. Generalnie w Fortnite ostatnio mieliśmy taki problem, że jeśli ktoś na przykład miał już dwusetny level, to nie mógł odblokować ukrytych wszystkich skinów, nie mógł właśnie zdobyć sobie ukrytych skinów z karnetu, no i właśnie po aktualizacji iFireMonkey informował, że wszystkie style powinny się pojawić, więc jeśli ktoś ma tutaj zbyt duży level, chce już odblokować może ukryte rzeczy, to spokojnie po tej aktualizacji powinniście już móc to zrobić. Fortnite często właśnie robi tak, że na początku nie ma tych ukrytych styli, dopiero pojawiają się potem i na przykład taki sezon chyba siódmy, rozdział drugiego miał to samo, czyli na początku ukrytych styli nie było, dopiero później zaczęły się one pojawiać, no i tak naprawdę nie ma w tym nic złego, no bo nawet jeśli ktoś ten na przykład level już wbił, czy tam chce je odblokować, no to myślę, że jak poczeka te parę dni, to naprawdę nic się nie stanie, także będziemy mogli już wszystko niedługo sobie ogarnąć. Również muszę wam jeszcze powiedzieć o kolejnych współpracach, które mogą się pojawić. Najbardziej tutaj jest zaznaczona w tym momencie współpraca z Marvelem. Fortnite będzie prowadził kolejną współpracę, jest to praktycznie na sto procent pewne, dlatego że już w plikach gry tak naprawdę pojawiają, pojawiają się informacje o Moonlight Knightie i ten, ta, ta właśnie postać, ten skin ma się pojawić jako kolejna współpraca, tylko jeszcze nie wiadomo, w jakiej ona będzie wersji. Może to być oczywiście w komiksach, tak jak już kiedyś wspominałem, i na przykład być za darmo, albo może być po prostu do kupienia. Komiksy będą wchodzić na początku czerwca, więc mamy jeszcze chwilę, idealnie będzie się to wiązało z końcem tego sezonu, aczkolwiek ja myślę, że jeszcze zobaczymy na pewno przynajmniej jedną właśnie postać Marvela w Fortnite, bo teraz wspólnie te obie firmy mocno działają ze sobą, więc jak najbardziej są na to szanse. Również mogą pojawić się kolejne współprace, na przykład z Assassin's Creedem, czy jeszcze jakieś inne postacie. Assassin's Creed jest o tyle prawdopodobny, że leakerzy, na przykład Shina, już informował, że jeszcze jedna postać z tego uniwersum ma się pojawić w Forcie. Dokładnie wam nazwy nie przytoczę, bo jest naprawdę ciężka tej postaci, ale jeśli ktoś będzie grał w Assassina, to pewnie wie. Generalnie tutaj warto oczywiście wspomnieć, że też Ubisoft mocno współpracuje z Epic Games, więc bardzo możliwe, że Assassin nie jest jedyną grą, która teraz ma swoją współpracę, dlatego że jak wiecie, Ubisoft wydaje gry na Epic Gamesie i naprawdę te obie firmy mocno ze sobą działają. Tutaj jeszcze trzeba przyznać, że budowanie już wróciło, jeśli ktoś o tym nie wiedział, to macie w tym momencie tryb solo, zwykłe duo, trio i składy i również tryby bez budowania i to raczej zostanie już do końca sezonu, a tak naprawdę możliwe, że nawet na stałe w Fortnite, bo strasznie dużo osób chwali te tryby. No i jeszcze muszę oczywiście powiedzieć wam o zmianach mety. To jest bardzo prawdopodobne, że Fortnite zmieni troszeczkę metę znowu, ponerfi niektóre rzeczy, zboostuje albo doda kolejne itemy. Dlaczego? Dlatego, że niedługo będziemy mieli F N C S-y i już turnieje się zaczynają. Dzisiaj będzie już pierwszy turniej, czyli Champion Cash Cup. No i tutaj będziemy mogli brać w nim udział. No i zawsze przed F N C S-ami czy głównymi turniejami Fortnite stara się dostosować troszeczkę metę i na przykład nerf niektóre rzeczy albo je buffuje, często też wprowadza albo usuwa pewne itemy, szczególnie na competitive playlistach, czyli arenie i turnieju. Dla przykładu ostatnio zniknął Cow Catcher, czyli zwykły pług, który mogliśmy nakładać na samochody z trybów competitive, czyli aren i turnieju, więc również spodziewajmy się większej ilości zmian, bo na pewno to powinno nastąpić, szczególnie chwilę przed F N C S-ami, bo Fortnite jednak musi dostosować metę, bo obecnie jest ona mega słaba, więc nie zdziwcie się, jeśli troszkę się pozmienia. Na odnośnie samych casuali to możliwe, żeby dojdą znowu jakieś fajne itemy, które będą wam się podobać, aczkolwiek nie spodziewajmy się ich na trybach aren, dlatego że na przykład M K siedem czy również nowy karabin zostały z, oczywiście z competitive całkowicie usunięte, więc ich tam nie znajdziecie. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, a wy pamiętajcie, żeby oczywiście śledzić mój kanał, walnąć subika, łapeczkę w górę, walnąć kodzik SayKamstar w sklepie przy zakupach i wbijać na codzienne streamki i na jutrzejszy stream z nowej aktualizacji, bo naprawdę będzie warto. Dajcie znać w komentarzach swój feedback, a jeszcze raz dziękuję za uwagę, to było na tyle. Do następnego, trzymajcie się, cześć!